Czy na rynkach Forex jesteśmy w stanie zarobić szybko i dużo? Czy tak naprawdę te wszystkie zyski, które są propagowane, promowane, są realiami, czy tylko i wyłącznie marketingową ściemą? Zanim przejdziemy do tego tematu, myślę, że warto zastanowić się nad tym, dlaczego tak wielu inwestorów zaczyna inwestycje na rynkach walutowych i dlaczego wiele osób przechodzi z rynków, na przykład akcji, właśnie na giełdę Forex. Pierwszym i najważniejszym punktem jest to, to, że wymagania kapitałowe są bardzo małe. Bardzo niski początkowy kapitał jest wymagany, aby otworzyć konto realne i móc inwestować na koncie realnym i na prawdziwych, realnych rynkach. Dostęp do dźwigni powoduje, że możesz inwestować w o wiele większą kwotą niż tak naprawdę posiadasz. Jak to prosto wytłumaczyć? Jeżeli masz tysiąc złotych na koncie i broker zaoferuje Ci dźwignię sto do jednego, jesteś w stanie inwestować sto tysięcy złotych zamiast tego tysiąca. Wielu brokerów oferuje nawet dźwignię jeden do czterystu, więc czterystukrotnie większy kapitał możesz obracać, możesz inwestować właśnie na rynkach. Co to powoduje? Oczywiście zyski, które masz, są z tego większego kapitału, więc potencjał jest bardzo, bardzo duży. Darmowe konto demo i platforma powoduje, że nawet jeżeli rozpoczniesz inwestycję dzisiaj i będziesz chciał przetestować, jakie możliwości daje Forex, nie musisz mieć kapitału, nie musisz ryzykować swoich pieniędzy. Wystarczy, żeby otworzyć konto demo i na koncie demo możesz próbować i przekonać się, jakie możliwości daje rynek Forex. I oczywiście rynki działają dwadzieścia cztery godziny na dobę przez pięć i pół dnia w tygodniu, co to powoduje, że nawet jeżeli jesteś bardzo zajęty w ciągu dnia, masz pracę lub też biznes i chciałbyś inwestować wieczorami, czy też właśnie w godzinach nocnych sesji azjatyckiej, jest to możliwe. Oczywiście będzie to udo-, będzie to uza-, będzie musiało to być wszystko przetestowane i sprawdzone poprzez swój system, ale takie możliwości rynek Forex właśnie daje. Musimy pamiętać, że z inwestycji zarabiamy bez względu na to, co się dzieje. Czy mamy kryzys, czy mamy recesję, czy też mamy bardzo dobre warunki, jeśli chodzi o pracę, jeżeli chodzi o biznesy. Nie interesują nas klienci, nie interesuje nas szef, jesteśmy odpowiedzialni za swoją inwestycję i tylko i wyłącznie jesteśmy my i rynek. Rynek jest bardzo neutralny i jest bardzo sprawiedliwy, więc jeżeli my poświęcimy się, jeżeli my robimy wszystko tak, jak powinniśmy robić z perspektywy profesjonalnej inwestycji, jesteśmy w stanie zarabiać w niemalże każdych warunkach, jakie są, jeżeli chodzi o, o stronę ekonomicznej. Dlatego też prawdopodobnie tak wielu inwestorów, tak wiele osób, e, szukając wyjścia w sytu-, sytuacji, jeżeli chodzi o możliwość zarabiania pieniędzy, dorobienia się nawet dużych pieniędzy, właśnie idzie w kierunku Forex i w państwach zachodnich ten sposób zarabiania jest bardzo, bardzo popularny.
Czy jednak jest to proste i tak można powiedzieć banalne, jak jest opisywane na wielu portalach czy stronach internetowych? No oczywiście, że nie. Oczywiście nie możemy traktować Forex jako maszyny do robienia pieniędzy. Musimy zdawać sobie sprawę, że inwestycja, która, która, którą możemy wykorzystać, czyli w rynki Forex, daje niesamowite możliwości, ale musimy się temu poświęcić i musimy traktować to profesjonalnie, jako profesję lub też biznes, a nie jako zabawę czy hazard. Czy możemy zarobić, zarabiać, czy możemy osiągnąć sukces bez żadnego doświadczenia, nie mając żadnego doświadczenia wcześniejszego z inwestycją, nie mając żadnych znajomości, żadnych możliwości jakby e, zobaczenia tego u swoich znajomych, u swojej, w swojej rodzinie, czy jesteśmy w stanie zarobić, mając mały kapitał e, i właśnie nie mając tego potężnych, e, potężnych zasobów finansowych? Moim zdaniem tak i jestem w tym, w tym, w tym można powiedzieć w stu procentach e, utwierdzony, pewny. Dlaczego? Dlaczego jestem tak pewny, że jesteśmy w dwudziestej, że każda osoba, która tak naprawdę tego będzie w stu procentach chciała i będzie chciała się temu poświęcić, jest w stanie osiągnąć sukces? Jestem tego pewny dlatego, że sam to zrobiłem. dziesięć lat temu, jak rozpoczynałem inwestycje, byłem na etacie, zarabiałem pieniądze z, z, z ciężkiej pracy i na dobrą sprawę nie miałem potężnego kapitału, a tym bardziej nie miałem wiedzy, jeżeli chodzi o inwestycje. A jednak udało się. Nawet patrząc na to, co się dzieje ze studentami szkoły Forex, po, ponieważ od kilku lat uczę e, wielu studentów, wielu osób do tego, aby osiągnęli właśnie oni zyski, osiągnęli sukces i widzę na przykładach, że udaje im się to. Mają różne sytuacje, mają różne sytuacje rodzinne, mają różne sytuacje finansowe, ale jednak potrafią, mimo wielkich problemów, potrafią właśnie zarabiać i potrafią osiągnąć ten sukces. Co musimy zrobić, aby tak naprawdę zarobić, aby tak naprawdę osiągnąć ten sukces? No po pierwsze, musimy wiedzieć, że musimy poświęcić temu trochę czasu, musimy poświęcić czas na praktykę, na statystyki, na zrozumienie tego, co się dzieje na rynku i musimy wyrobić sobie pewne cechy, które są potrzebne, aby zarabiać i aby być inwestorem, który ma duży potencjał na bardzo duże zyski długoterminowo. Oczywiście musimy być bardzo cierpliwi, musimy być zorganizowani, zdyscyplinowani. Jeżeli wydaje Ci się, że nie jesteś w stanie tego się wyuczyć, tego, tej, tych, tych cech charakteru w sobie wyrobić, czy też usprawnić, oczywiście inwestycja nie jest dla Ciebie. Natomiast jeżeli jesteś w stanie popracować nad sobą, albo nawet posiadasz te cechy, inwestycja dla Ciebie będzie potencjalnie bardzo dobrą opcją właśnie na dalszą karierę, na dalsze swoje, swoje, jakby można powiedzieć, swoje inwestycje z perspektywy właśnie Twojej przyszłej kariery. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o inwestycje, każdy z nas rozpoczyna od zera i wiele osób zaczyna sobie zadawać pytanie, czy inwestycja jest dla mnie, czy ja jestem w stanie zarobić. Oczywiście możemy otworzyć konto demo i bez żadnego ryzyka finansowego możemy przetestować to, co się dzieje na rynkach Forex, przetestować ten rynek, zobaczyć, czy tak naprawdę nam to się spodoba.
Ale mam dla Ciebie propozycję. Chciałbym Ci oferować całkowicie za darmo szkolenie dla osób początkujących. Szkolenie, w którym się dowiesz, jak obsługiwać platformę M T cztery, jak wygląda analiza i praca inwestora, jak tak naprawdę podejmujemy decyzje i wiele, wiele więcej informacji, które pozwolą Ci, abyś mógł stwierdzić, czy inwestycja jest jednak dla Ciebie, czy Forex będzie potencjalnie Twoją opcją na przyszłość. Nie chciałbym, abyś wydawał pieniądze i bezsensownie stwierdził, że rynki Forex jednak nie sp-, nie spełniają Twoich oczekiwań. Dlatego też, e, całkowicie darmowo możesz pobrać szkolenie. Tutaj przedstawiam Ci link. Link, który, na który musisz wpisać do przeglądarki i po wpisując ten link otrzymasz stronę, która będzie wyglądała tak, jak to mamy na dole. Na tej stronie, wpisując swój e-mail, zapiszesz się właśnie do tego szkolenia. Automatycznie będziesz otrzymywał co kilka dni materiały wideo, w których dowiesz się, jak wygląda inwestycja Forex i mam nadzieję, że zarażę Cię tą inwestycją, że będziesz miał taką pasję jak ja i rynki Forex staną się tak jak dla mnie twoim, e, twoim głównym, e, środkiem utrzymania. Oczywiście liczba miejsc jest ograniczona, mamy pewne ograniczenia techniczne, więc, e, nie możemy mieć udostępnić tego szkolenia dla wszystkich. Dlatego też bardzo bym chciał Cię prosić o to, jeżeli jesteś osobą doświadczoną, jeżeli już znasz rynki Forex, inwestujesz na nie aktywnie, proszę Cię, nie zajmuj miejsca, udostępnij miejsce komuś innemu. Wtedy zapraszam Cię na naszą stronę Szkoły Forex i tam są szkolenia profesjonalne, które będziesz mógł właśnie otrzymać, które będziesz mógł wykupić, e, e, dla osób, które są bardziej doświadczone, które chcą usprawnić swoje inwestycje. Te szkolenie jest całkowicie darmowe i tylko i wyłącznie chciałbym, żeby wykorzystały te osoby, które nie mają jeszcze doświadczenia, które dopiero myślą, zastanawiają się o rynkach Forex i chciałyby przetestować i zobaczyć, czy to te rynki są właśnie dla nich. Jeżeli, e, zainteresują Cię te rynki, e, to będę bardzo ucieszony, że mogłem Ci pomóc znaleźć swoją nową drogę na sukces finansowy i nie tylko na Twoją przyszłość, e, właśnie w inwestycji, e, Forex. Dziękuję i do usłyszenia.